Październik. Chciałoby się jeszcze więcej lata. Zaczyna robić się ponuro, a my wsiadamy do samolotu i lecimy na Sri Lankę. Sri Lanka zwana też Cejlonem. Piękna, zielona wyspa u podnóża Indii na Oceanie Indyjskim. Najwspanialszym oceanie w mojej ocenie. Ale na Sri Lance jeszcze nas nie było. Zapraszam na ten odcinek. Przylecieliśmy do Kolombo. Pierwsze, co trzeba było zrobić, to kupić wizę. Wiza kosztowała na miejscu $40 i załatwiało się ją w 4 okienkach. Także myślę, że warto na Sri Lankę, jak będziecie lecieć, kupić jednak wizę online przez internet. Jest to na pewno mniej, zajmuje to na pewno mniej czasu i jest na pewno tańsze. Udaliśmy się w stronę kantorów. Jest bardzo cała aleja tych kantorów, więc i mają świetne kursy. Na Sri Lance za $1 można dostać 330 rupii. W kantorach wschodnim no jest to około 300 rupii, może trochę ponad, więc różnica jest znaczna. Także zachęcam do wymiany waluty jednak na lotnisku. Następnie udaliśmy się w stronę straganów, które oferują taksówki, podróże, wycieczki. Do Nilaveli Beach zapłaciliśmy 25 tysięcy rupii, a w ofercie firmy jest 40 tysięcy rupii. W związku z tym polecam tą firmę, ale należy się mocno targować i wszystkie ceny dzielić na pół. Można też wziąć tego młodego kierowcę. Bardzo polecam. Namiary na niego zostawię na końcu filmu albo w opisie. Z tym kierowcą można się kontaktować przez WhatsApp. Mówi po angielsku. Należy pamiętać, że na Sri Lance bardzo mało osób mówi po angielsku i wychodząc z lotniska powinniśmy już mieć kierowcę albo zaplanowaną podróż w inny sposób. Na Nilaveli można dojechać pociągiem albo można dojechać autobusem, natomiast pociągi i autobusy jeżdżą tam tylko nocne. Droga jest bardzo niebezpieczna, w związku z tym nie polecam. Polecam wziąć taksówkę albo z lotniska, nawet jeżeli trzeba by było za nią zapłacić 40 tysięcy rupii, albo polecam skontaktować się z taksówkarzem bezpośrednio i wziąć go za 25 tysięcy rupii. Należy pamiętać, że na Sri Lance od paru lat jest zakaz importu samochodów, w związku z tym nie ma samochodów nowych i trudno o dobry standard samochodu.
W drodze mieliśmy małą przygodę. Złapaliśmy gumę, ale bardzo szybko znalazła się wulkanizacja. Panowie zmienili koło. Co prawda na równie podobno łyse, ale jedziemy dalej. Dostaliśmy lepszy standard samochodu na lotnisku. No nie jest to samochód bezwypadkowy. Naprawdę super, z klimą, przesympatyczny kierowca. Opowiada nam różne historie, co warto zwiedzić. Jest naszym przewodnikiem, zabrał nas na bardzo dobry lunch, dobre śniadanie. Jechaliśmy po drodze zobaczyć Złotego Buddę. Wchodzimy do tej świątyni. Piękna bugenwilla. To jest mój ulubiony kwiat, tak naprawdę drzewo, które można spotkać we wszystkich ciepłych zakątkach świata, ale tu po prostu kwitnie okazale.
Do Buddy nigdy nie ustawiamy się plecami. Także nie robimy sobie z Buddą selfie. Do Buddy prowadzą jeszcze mnisi postawieni na skale, która wygląda naprawdę jakby była sztuczna. Nie wiem, czy uda mi się pokazać to na filmie, natomiast wszystko wygląda naprawdę bardzo malowniczo. Przepięknie wkomponowane są właśnie bugenwille i cała roślinność, która tworzy niesamowity klimat. Myślę, że naprawdę warto tutaj przyjechać i zatrzymać się chociaż na chwilę, żeby poczuć klimat Sri Lanki. No i klimat tej kultury buddyzmu, tak, tej filozofii. Nie wiem, czy buddyzm można nazwać religią. Raczej chyba nią nie jest, gdyż Budda nie był Bogiem. Był filozofem. Być może znajdę jeszcze jakieś miejsce, żeby później powiedzieć parę słów o tej filozofii, bo myślę, że wiele osób, pomimo tego, iż są chrześcijanami lub ateistami, kieruje się nią w życiu, nawet o tym nie wiedząc. Słuchajcie, parę słów uzupełnienia na temat świątyni, którą żeśmy widzieli, pod Złotym Buddą, którego strasznie, chociaż tego Buddę chciałam zobaczyć, znajduje się Muzeum 5 jaskiń wpisanych na listę światowego UNESCO. Jest to tak naprawdę najważniejszy obiekt sakralny wyspy, obiekt buddyzmu. Jest wpisany na listę światowego UNESCO. Świątynie pochodzą nawet z pierwszego roku przed naszą erą. Jest ich 5. Można je zwiedzać do godziny 19. Także zachęcam Was do zaplanowania tak podróży, żebyście mogli to zobaczyć. Jest tam bardzo dużo figurek Buddy. I jest to, ponieważ na Sri Lance 70% osób wyznaje tą filozofię czy religię buddyzmu.
To jest tak naprawdę bardzo ważne dla nich miejsce. Znajduje się w miejscowości Dambulla i jest położone w środku wyspy, jakieś 150 kilometrów od Kolombo, natomiast no, trzeba przewidzieć, że jedzie się tam ze 3-4 godziny. No to jest miejsce naprawdę bardzo polecane w wielu przewodnikach. Więc wyjeżdżamy z miasta Trincomalee i jedziemy na plażę Nilaveli. Niestety pogoda nas tutaj nie zachwyca, pomimo tego, że nie miało być pory deszczowej, to kolejne chmury nadciągają, no i to już wyglądają tak, jakby miało padać przez cały tydzień. No ale bądźmy dobrej myśli, zobaczymy.
Nie będzie padać tych 7 dni najwyżej.
Będzie padać najwyżej 7 dni. W końcu po 9 godzinach jazdy samochodem, w strugach deszczu, dotarliśmy na miejsce. Byliśmy kompletnie załamani pogodą, ale to, co zobaczyliśmy, wynagradzało wszystko. Płacimy 2000 za 8 dni, za dwie osoby. 2000 zł. Pokoje bezpośrednio na plaży. Z takich ważnych jeszcze rzeczy dotyczących podróży to leciliśmy liniami lotniczymi Katar przez Doha z Warszawy. Była godzinna przesiadka. Spokojnie żeśmy zdążyli, w razie czego samolot by na nas czekał, bo czekał na jakichś innych ludzi z innego samolotu w Doha. Są też na lotnisku w Doha wózki, które podwożą starsze osoby. Planując dłuższą podróż lotniczą, na pewno wychodzi taniej. Myśmy zmieścili się w granicach 3000 od osoby. Lot trwał 5 godzin, godzinna przerwa 6 godzin. Łącznie 11 godzin. W podróży wszystkie noclegi rezerwujemy zawsze przez booking.com. Jest to bardzo bezpieczna opcja. Raz mieliśmy sytuację, w której nie zostały nam przydzielone te pokoje. Ktoś chciał nas po prostu na miejscu oszukać.
Musiało dojść do zwrotu pieniędzy lub że ta osoba opłaci nam nocleg o podobnym standardzie. Booking to egzekwował, a myśmy nie musieli się o nic martwić. Natomiast takie sytuacje zdarzają się bardzo rzadko. Bardzo wiarygodne są opinie, które wystawione są na Bookingu i polecam te rezerwacje. Może sam założyć taką rezerwację, albo może zrobić to osoba na Twoje nazwisko, która posiada dobre zniżki. Zasada jest taka, im więcej bukujesz, tym więcej masz zniżek.